Hej wszystkim, James z Marketing Show z kolejną aktualizacją, więc przepraszam, byłem trochę bez kieszeni przez pierwsze trzy dni w tym tygodniu. Miałem spotkanie, na które musiałem wylecieć i wrócić, ale wróciłem i jestem podekscytowany, ponieważ zespół go miażdży, więc wydaliśmy kilka ogłoszeń, ale oto kolejny, więc jest to nowa funkcja na liście firm, więc dobrze, cofnijmy tutaj jakiś obiekt firmowy, myślę, że jest to lepszy sposób na umieszczenie go lub firmy pojemnik, nie wiem, z każdą sekundą jest coraz gorzej, zamierzam przestać, ale i tak chodzi o firmę, więc firma oczywiście wiesz, że masz wiele kontaktów, które pracują dla organizacji, możesz nawet pomyśleć o tym jak o rodzicach z dziećmi, tego rodzaju rzeczy. W zasadzie mamy obiekt firmy i możesz przypisać do niego kontakty i to jest niesamowite, ale możesz także robić inne rzeczy, takie jak przydzielone zadania, więc jest to dodanie sekcji zadań do rzeczywistej firmy. Abyś mógł zobaczyć, tutaj jestem w firmie Microsoft, mają te kontakty jeden, dwa, trzy i cztery przypisane do nich, a kiedy uderzam w zadania, możesz zobaczyć wszystkie zadania przypisane do każdej z tych osób, a tym samym firmę lub tylko firmę, więc jest to naprawdę fajny dodatek i ty możesz zobaczyć tutaj, możesz wejść tutaj, możesz faktycznie filtrować według tego i tak naprawdę możesz zobaczyć, które zadania po prostu należą do którego z kontaktów i tak dalej, więc w każdym razie tylko możliwość zebrania tych zadań w jednym miejscu, super fajna funkcja, super łatwe do wyjaśnienia. Mam nadzieję, że wszyscy macie wspaniały czwartek i porozmawiam z wami za sekundę, dzięki. Jeśli chcesz wypróbować HighLevel za darmo, skorzystaj z mojego linku polecającego poniżej, a następnie skontaktuj się z nami, aby otrzymać moje ekskluzywne bonusy, których nie dostaniesz nigdzie indziej. Mam nadzieję, że podobało Ci się przedstawienie. Podane porady służą wyłącznie celom edukacyjnym i mogą nie mieć zastosowania w Twojej firmie. Powinieneś wiedzieć, że The Marketing Show otrzymuje wynagrodzenie w ramach swojej relacji partnerskiej za produkty i usługi, które poleca. Dziękujemy za wsparcie i mamy nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku Marketing Show.